Drodzy Państwo, mecz będzie trwał dwa razy dwadzieścia minut. Myślę, że z panem sędzią, którego chciałbym przedstawić bardzo serdecznie, pan Józef Gładysz, legenda Lechii Gdańsk. Myślę, na Wybrzeżu tej postaci też nie trzeba przedstawiać. Zawsze był naszym sędzią, naszym trenerem, a dzisiaj jest sędzią, czyli tak troszkę tutaj po znajomości. <laughs> Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy, zapraszamy wszystkich do radości. Mam nadzieję, że to będzie czas taki piękny, spędzony razem i z dziećmi, i z młodzieżą, i ze starszymi, za co bardzo, bardzo Wam dziękujemy, że jesteście. Życzymy wszystkim dobrej zabawy.
O, pięknie.
Brawo! Ksiądz Marcin Sprengel, jeden zero, brawo. Też prawie byłaby bramka. Piękny strzał. Trzeba brać poprawkę na wiatr.
Prawo, prawo, prawo!
Z ręki, z ręki rzucamy. Rzut z autu dla niebieskich. Ksiądz Marcin pięknie przyjął na główkę. Zwycięstw księdza Adama i księdza Tyberiusza. Brawo, klaski. Brawo, piękne. Pierwszy kontakt z piłką.
Wow.
Nie bez straty.
Sam, daj sam! Sam, dawaj!
To jest niebezpieczna sytuacja.
Sam dajesz!
Poziom wysoki, ale zdecydowanie lepsze sędziowanie niż w Brazylii. I jest jeden jeden. Brawo dla drużyny niebieskich. dwa jeden dla drużyny niebieskich.
Co to ma być? Księże Piotrze, no jedziesz do przodu, do przodu! Jest! No dobrze, że przyszedłem, dwa dwa.
Dwa, dwa, hip, hip. Ksiądz Pręgiel, ksiądz Adam przy piłce, proszę Państwa. Ksiądz Pa... No i poszła, ale to nie, ksiądz Pręgiel idzie, uwaga. I uwaga będzie! Poszła góra! Dostał piłkę. Nasz listonosz tam nawet jest, patrzcie ludzie, listonosz gra w piłkę. <laughs> Uwaga, o, brawo! Brawo, hip, hip! Parafianie, hip, hip! Hip, hip! Hurra, hurra, bez skóry! Rosół był. No ale niestety bramkarz, kto bramkarzem? Kto bramkarzem? Halo? Marcin Kuruciński, Sebastian Grzesiński, Konrad Szczygieł, Maciej Szymańczak, Łukasz Trojanowski, tak? Łukasz? No co tam się dzieje? Nie! Nie widziałem, sędzia nie widział. Nie widział sędzia, jednak gwizdek, no nie, trzy dwa. Nie widział sędzia, jednak gwizdek, no nie, trzy dwa. trzy dwa dla parafii. Nie, to trzy. O, o, gwizdek, jest bramka. trzy trzy. Hip hip dla księdza Marcina. Trzech? Kto górą? Księża górą. Parafianie tym razem nie. Tym razem nie. A kto w ogóle wbił gole? Ktoś to w ogóle notuje? Narada wśród księży, schodzą się razem. Jakbyście nie wiedzieli, parafianie w niebieskich koszulkach, księża w niebieskich gaciach. Słabo było, módl się za nami. Parafianie głośno. Święty bracie Albercie? Święty bracie Albercie? A teraz rugby będą. Minęło pięć minut. <laughs> Seba, Seba zostaje? Nie, Seba schodzi. Trzynastka schodzi. Nie, ksiądz Piotr jednak piłkę dostanie. Poza linię boczną. Wszyscy poza linię boczną, żeby się krzywda nie stała. Ale uwaga. Ksiądz Marcin, ksiądz Marcin idzie. Uwaga! Ksiądz Marcin nie. Kamil. Kamil! No i poszło. Wielkie brawa dla księdza Piotra! Obronił piłkę. Wielkie brawa. Rzucił się jak heros. I obronił. O, uwaga, uwaga, będzie. Jest! Księża górą. cztery trzy. cztery trzy księża górą. Ja mam jedno pytanie z parafian. Siódemka to kto? Siódemka to Michał? A ksiądz Tyberiusz był na... Ksiądz Paweł się szykuje, nie? Uwaga, leci. Prosto w rączki księdza Piotra. Łukasza! Tak? Tak. Kamil biegnie do przodu. Idziemy, ksiądz Marcin. Ksiądz Marcin. Marcin, ksiądz Marcin jest, uwaga. Idzie do przodu, Kamil chce przeszkodzić, nie dał rady.
Kamil. Kamil Marcin. Ksiądz proboszcz. Ksiądz Marcin będzie? Znowu to samo miejsce. No kurczę, nie w to miejsce, księże Marcinie. No ale dobrze, no. No wychodzę, no wiem. Łukasz. Ksiądz Marcin. Ksiądz proboszcz biegnie, uwaga! Pan Darek, uwaga! Uwaga, proboszcz Darek, proboszcz Darek, pan Darek, jest! Wielkie brawa dla proboszcza, pięć trzy! Jest! Sędzia. Wielkie brawa. pięć trzy, księża. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Wielkie brawa dla parafian! Grają znakomicie. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! I reszka! Nie! To Stolczyk, ksiądz Grzegorz! Uwaga, ksiądz Grzegorz przy piłce. Uwaga, idzie, będzie, będzie! Nie będzie, będzie, nie! Będzie, nie będzie, nie będzie, Kamil. Nie. Było? Nie, to Łukasz. To się odbiło tylko, no. Zamieszanie lekkie. Zamieszanie. Tu ksiądz Tomasz, Marcin. Ksiądz Tomasz będzie? Uwaga, będzie! Nie! Za wysoko! Marcin przy piłce. Idzie do przodu. Zmęczeni jesteście? Panie sędzio, ile zostało minut? <laughs> Trzy minuty. Trzy minuty, uwaga, Seba. Ksiądz Piotr. Ksiądz Piotr. Dzieje się, dzieje się, pan Darek. Nie, ksiądz proboszcz. Piotr. Słuchajcie, no. Wielkie brawa, pusta bramka, no. To by było dziwne, jakby się nie trafiło. Sześć do trzech dla księży, no. No ludzie, no. No żeby księża znowu wygrali. No parafianie, kibicujcie swoim, no. Gwizdek trzy minuty? Nie. Pan Darek tam w akcji? Uwaga, pan Arek. Pan Darek, Arek, nie. Ksiądz, nie, nie w tą stronę, Kądziu, w drugą, dobra. Kamil, Kamil, idziesz! Kamil, idziesz, masz Macieja, idziesz! Zostawcie Macieja teraz, Maciej, idziesz! Maciek, dajcie mu, dajcie mu, dajcie mu, jedziesz, jedziesz! Oj, ksiądz Piotr zawsze na pierwszym miejscu obroni, proszę bardzo, wielkie brawa. Bramkarz super. Ksiądz ma, ksiądz ma. Kibice są? Uwaga, ci, którzy stoją w stronę ulicy, jesteście? Hip, hip! Hip, hip! Ale nie wszyscy za płotem machają. A co wy chcecie od nas, ludzie, no? Po co machacie, no? Uwaga. Uwaga, idą. Kamil idzie. Maciek. Ksiądz Maciej, Maciek, ksiądz Maciej, Maciek, Maciek, Maciej, ksiądz Maciej. Ludzie, weźcie się ostawcie, w dwóch Macieju to ciężko. Ja nie muszę jeszcze jednego strzelić gola. Uwaga. sześć trzy dla księży. No słabo krzyczycie, no. Jest piłka przy parafianach. Proszę Państwa, uwaga będzie. Ksiądz Marcin. Ksiądz Marcin, uwaga. O, cholipcia. Cholipcia, siedem do trzech. siedem do... W ostatniej minucie, sekundzie. Sędzia jeszcze patrzy na zegarek. Sędzia patrzy na zegarek. Zegarek stanął. Piłka stała. Koniec? Nie. Ja! Prawie by... Bramka, bramka była! <laughs> Uwaga, wielkie brawa! Należą się. Podchodzę, podchodzę do pana sędziego.
Wynik końcowy meczu sześć trzy dla księży.
sześć trzy dla księży. Wielkie brawa!
To nie skacze, ten Jehowy.
Uwaga, pamiątkowe zdjęcie. Cieniów nie ma. Cienia żadnego nie ma.
Chciałem pozdrowić moją mamę. Mamo, to dla ciebie te bramki.
I wielkie brawo! Wielkie brawa! Oddaję księdzu proboszczowi telefon.
Dziękujemy księdzu Bogdanowi. On już biedny od piętnastej dzisiaj tak zapowiada. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy panu sędziemu, panu Józefowi, panu Rysiowi, który nam udostępnił boisko dzisiaj, pilnuje, żeby wszystko było pięknie i wszystkim naszym przeciwnikom i księżom. Bóg zapłać. I do następnego roku.
Wynik lepszy niż gra.